Kochani, witam Was na moim kanale. Oliwia Ciężara, historyjka będzie, a mianowicie, że Jagódka idzie do dentysty. No to zacznij. Jagoda, Jagoda. Co? Wstawaj. Co się stało, mamo? Trzeba iść do dentysty. Ja nie chcę tam iść. Ale no, trzeba ci zobaczyć ząbki, bo mówiłaś, że cię bolą. No bolało mnie wczoraj, ale już mnie nie boli. Zjesz coś, to zobaczymy. Dobra, chodźmy na dół. Wezmę ci picie w razie W. Dobrze, mamo. Dobra, chodź, bo się spóźnimy. Bo bardzo długo, ale to bardzo długo spałaś. Wcale nie. Wcale tak. Chodź. Usiądź tu. Tylko zamknę kluczem. Tylko zamknę drzwi. Dobra, chodźmy. Chodźmy. Weź bilet. Już. Czemu on nie chce się wejść? O matko, a dobra, mam. Chodź. Chodź, mamo, usiądź. Już idę. Masz, napij się szybko. Jedyneczka. Dobra, chodź szybko. Napijesz się w domu. Mamo, ja się boję. Dwójeczka. O, to my, chodźmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiądź sobie tutaj. I nie chcę. Musisz. Dobra, wytrzymasz. Oj. Zobaczmy. Zobaczmy, co my tu mamy. Ciut. Ała. Już nie bój się. Już kończymy. Już, już.
Mamo, ja się boję. Zaraz, zaraz już tutaj. Już, już chwiluśka, już i cyk. Au! Już możesz zejść. Dobra, matko, co się stało? Córka musi wziąć taką tableteczkę. Dobra. Już może iść. Tam od doktora dostanie nagródkę. Albo ode mnie dostanie monetę na szczęście. Moneta? Może się przydać. No i daje dużo szczęścia. Mam nadzieję, że mi nie wypadną zęby. Dobra, byłaś bardzo dzielna, to może pójdziemy do sklepu. Pip, pip, pip. Rzuć tą monetę do tutaj. Podoba ci się maskotka? Tak. Idź się przebierz. Masz swoje piciu i kładź się spać. Zaraz ci dam monetę na szczęście od pani. Od pani. Czekaj, idę tam powyłączać wszystko. O mateczko. Idę powyłączać tam wszystko.
Dobra, idź do góry. Chodź, położysz się. Okej, chodź tutaj. Połóż się spać, a ja zaraz zejdę po Kubusia. Okej, mamusiu. No połóż się. Ząbka ci dam tutaj. O, jeszcze. A jeszcze tylko mają zejść po Kubusia. Dobra, idę po to Kubusia. Kto mu kupił tą kapturek Melody dla dziewczyny? Dziewczyn, to chłopak. Włączę jej tylko grzejniczek. No Boże, wszyscy śpią, tylko nie ja. A, Polska. Uff, ale się mi dobrze spało. Ciekawe, co dzisiaj będę robić. O, mój nowy plecaczek. Co tu jest? Co to jest? Muszę się... <gasps> Co to? Mamo! Co to jest? Co to jest? Mamo! O, portfelik, to mi się przyda, ale to co to jest? To ja nie wiem. To jakieś koperty. To sobie zatrzymam, bo akurat to jest mój ulubiony zespół i byłam kiedyś z Amelką na koncercie ich, tylko mnie wypuścili, bo to było dla takiej Amelki złośliwej. Amelki. Ale no coś, dobrze, że mam portfelik na moją monetę szczęścia. Ale to muszę wywalić. To nie jest mi kompletnie potrzebne. Kompletnie muszę to wywalić. Ej, a to nie jest to. No to... No dobra.
A to jeszcze miałam wywalić. I się przebrać. Co tam się rusza? O! Mamo, mamo, mamo! Mamo, mamo! Mamo, obudź się! Mamo, obudź się! Co się stało? Patrz, ząb mi wypadł! Super, kochanie, czekaj, dam ci pojemniczek na tego ząbka. O, widzę, że wyciągałaś. Tak, bo chciałam go włożyć, ale najpierw chciałam ci pokazać. Super, będę miała monetę znowu, albo stóweczkę fioletową. Ech, ty nie masz... Co to jest za portfel? Nie wiem, w tym plecaku była jakaś koperta, i w tym plecaku... Aha. No w tym, coś w tym stylu, taka koperta. Aha. No dobra. Jak już się obudziłam, włóż tego ząbka pod poduszkę, a ja idę zrobić śniadanie. Dobra, mamo. To jest pytanie, skąd ja wezmę stówę? Znalazłam jakąś starą stóweczkę. Muszę ją ukryć. Muszę ją schować do kieszeni. Dobra. Dobra, to idź, ja zaraz przyjdę. Okej, mamo, ja idę tylko po Kubusia. Dobra, chodź, Kubuś. Ściągniemy ci tą czapkę Melody i założymy ci tą czapeczkę. Czy ten kapturek. Dobra, i szybciutko jej włożę pod poduszkę ząbek. Czy stóweczkę. Tutaj i tam stóweczkę. Dobra. Dobra, włożę jej tutaj ząbka. Już idę, idę. Dobra. 3 godziny później, po śniadaniu. Dobra, pójdę do swojego pokoju. Co by tu... <gasps> Stóweczka! Miałam rację, że dostanę stóweczkę.
No i będę jeszcze ta moneta szczęścia. Tak naprawdę to jest piątka. Mam 105 i mogę sobie kupić już moją wymarzoną zabawkę. Ahahaha, idę powiedzieć mamie. Mamo, mamo! Tak? Zobacz. Co? Patrz, mam 5 złotych. 5 złotych, którego zjadłam. Ale stóweczkę mam jeszcze i też mi starczy na moją wymarzoną zabawkę. No to super, chodźmy, póki jest jeszcze ten sklep czynny. To on jest jeszcze czynny? No. To chodźmy szybko, bo go wykupią. Ten sklep jest do 20, a jest 18. Dobra, to chodźmy, mamo, szybko. No chodź szybko. Dobra, to się ubieraj. Może to co, Hani. Chodź szybko. Idę, idę. Która to była? To. Taka lalka. Chodźmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Stóweczka. Pyp. Proszę. Dziękuję. Chodź, mama. Dobra, chodź, Jagoda. Chodź. Już trzeba się kłaść. Idź do windy. Szybko trzeba się przebrać i chodźmy.
No. Jaki była kolejka do skrętu na Castoramy i na Obi?
Dobra, chodźmy szybko. Położę się.
Widziałeś, jaki korek był, nie?
Tutaj, co to jest za toniczka? Czekaj, tylko ją wyrzucę.
No więc powiedziałem, pierdolę, nie jadę tam, nie?
Dobra.
Dzwonię do niej.
Dobra, wyrzucę. Później to wyrzucę.
No Halina chciała, przecież mówię.
Dobra, kładź się spać. Szybciutko.
Ja mówię, że pierdzielę, nie jadę tam. Pojechałem na Biedronkę.
Dobra, dobranoc.
I ja pierdolę.
A gdzie mój mąż? Dobra.
No to wróciłem się na chatę, nie?
Dobra, przybieraj się.
Ja mówię, z buta poszedłem. Do tej Castoramy, ty, parking zapierniczony cały, a w Castoramie praktycznie pustki były, nie?
Dobra. Idę do Amelki, żebyś położyła się spać.
Mówię, nie wiem, czy ludzie się kurwa jechali.
Poczekaj, dam ci tą maskę. A ja idę do Amelki.
No i tam wpada na tę promocję, wiesz, ona tam w górnej alejce Marta tam nic nie ma. Na tych promocjach. Że oni sprzedają jakieś kurwa końcówki serii, wiesz, o co chodzi.
Dobra, Amelka śpi, to ja też idę już spać.
No. Ja tylko powiedziałem, że mówię, że jak ktoś na... Ja wiesz, nie takie coś, tak to no to co mi tam postawił, no.
Dobra, chodź, ja idę szybko tutaj włączę grzejnik, ja idę szybko spać. Dobra, tutaj, tu włączę, tak.
No chciałem iść do tego, do Auchanu z walizką, ona mówi, że nie chce, że później pójdzie.
Dobra, tutaj, tu, dobra, idę dobranoc.